Dzień dobry Państwu. Witamy w Galerii Oko Podkowy w Podkowie Leśnej na ulicy Kukułek. My, gospodarze, Edward, Marta, Grzegorz Ipnarscy, prowadzimy naszą galerię od jakiegoś 2003 roku. Również bierzemy udział w lokalnie prowadzonych otwartych ogrodach. A teraz zapraszam na krótką wycieczkę po naszej galerii.
Naszym dzisiejszym gościem jest pani Anna Sobol, malarka, animatorka kultury, organizatorka spotkań z cyklu Nowa Deotyma, a także dyskusyjnego klubu Art Cafe. Była także współprowadzącą programy w telewizji Polonia z cyklu Historia jednego obrazu.
Witam Państwa. W tym gościnnym domu jestem nie po raz pierwszy. Nasza współpraca zaczęła się w końcówce lat 90., kiedy zjechałam tu z całą bandą artystów, którzy współtworzyli ze mną salonik Nowej Deotymy. Zjawiły się tutaj również moje obrazy. Niejednokrotnie pokazywałam je na otwartych ogrodach. Miałam tu też wystawę indywidualną. Obraz, który widzą Państwo za moimi plecami, jest w stałej kolekcji galerii. Z innych działań to warto wspomnieć o plenerze artystycznym, który wspólnie zorganizowaliśmy tu i który został uwieczniony na innym moim obrazie, gdzie widać, jak artyści malują w ogrodzie, a muza, która tak naprawdę jest rzeźbą słynnego artysty tu niedaleko posiadającego swój niezwykły ogród rzeźb, Juana Soriano. Na otwartych ogrodach Zjawił się kiedyś Wojciech Siemion, który był dla mnie inspiracją do stworzenia moich salonów Nowej Deotymy, a myślę, że klimat tego, co działo się w jego niezwykłych petrykozach, w jakiś sposób mógł zainspirować również gospodarzy tego domu. To piękne, a przede wszystkim ciepłe, serdeczne, otwarte na ludzi miejsce. Chciałabym, żeby było więcej takich miejsc, żeby ludzie spotykali się, rozmawiali o sztuce właśnie w klimacie domowym, bo żadna galeria nie zastąpi tego, co daje taki bezpośredni na luzie kontakt połączony ze wspólnym biesiadowaniem, z ogniskiem.
Galeria Sztuki Oko Podkowy zaczęła swoją działalność od 2011 roku. No i do dnia dzisiejszego odbyło się bardzo wiele wydarzeń artystycznych tutaj. Przede wszystkim wystawy. Jedną z takich wystaw była wystawa pana Artura Chacieja, która miała swoją premierę w Pałacu Kazimierzowskim na Uniwersytecie Warszawskim. I była to wystawa, która była zwieńczeniem projektu dotyczącego kompetencji cywilizacyjnych. Inną wystawą była wystawa prac pana Michała Piotrowskiego, artysty fotografika, który w ramach swojej wystawy przeprowadził tutaj mini warsztaty, na których poznaliśmy technikę, XIX-wieczną technikę, w której tworzy pan Michał Piotrowski. Była to technika chromianowo-proszkowa i to właśnie pracę z tej techniki nam właśnie pan Michał Piotrowski pokazywał. Także w galerii odbywają się spotkania tematyczne. Między innymi mieliśmy spotkanie poświęcone twórczości Marii Anto. To było spotkanie z córką pani Marii Anto, z panią Krystyną Antoszkiewicz i rozmawialiśmy o pracach pani Marii Anto oraz o jej życiu. Oprócz tego również odbywają się u nas koncerty. Jednym z takich koncertów był koncert śpiewaczki operowej pani Olgi Maroszek, która jednak wystąpiła z lżejszym repertuarem. Między innymi śpiewała piosenki Krzysztofa Komedy. Galeria Sztuki Oko Podkowy co roku uczestniczy w otwartych ogrodach, na których zwykle mamy koncert, który jest połączony z wystawą obrazów, najczęściej kilku artystów. No i na koniec zawsze zapraszamy publiczność na piknik. To jest poczęstunek z ogniskiem i rozmowami z artystami.